Zagraliście z Sandecją, z rezerwami Sandecji, jednak z tego, co się tam dowiedzieliśmy, to niekoniecznie to były takie głębokie rezerwy tego klubu, a w, wprost przeciwnie, no było dużo zawodników, którzy mają za sobą już grę w wyższych ligach niż w czwartej.
Tak jak na początku powiedziałem, po tych perturbacjach w okresie przygotowawczym forma zespołu była wielką niewiadomą na ten pierwszy mecz. <clears throat> Wiadomo, że jako lider do każdego zespołu musimy podchodzić bardzo poważnie i jechać po zwycięstwo. I tak samo właśnie udaliśmy się do Sącza, żeby jednak te trzy punkty stamtąd przywieźć. Jednak skład, jaki Sącz desygnował do gry, no troszeczkę, <clears throat> można powiedzieć, zmienił nasze plany. Zawodnicy, praktycznie wszyscy zawodnicy, którzy grali w Sandecji, byli zawodnikami z kadry pierwszego zespołu. Dodatkowo, dodatkowo tren, osoba trenera Moskala, trenera pierwszej drużyny Sandecji, wiadomo, zmobilizowała tych chłopaków. I powiem szczerze, że najbardziej się cieszę z tego, że zawodnicy nasi nie przegrali tego meczu w szatni jeszcze. Że wyszli zmobilizowani, nie przestraszyli się przeciwnika renomowanego <clears throat> i, i naprawdę z przebiegu meczu grali jak równy z równym. Wiadomo, Sandecja bardziej, lepiej dysponowała piłką, miała więcej z, z gry, jednak nic, nic nie wynikało z tej, z tej operowania tą piłką. Praktycznie nie stworzyła sobie ani jednego takiego zagrożenia, żeby mogła bramkę strzelić. Strzały z daleka. My też nie byliśmy gorsi od przeciwnika i też kilkakrotnie zagroziliśmy bramce Sandecji. Wydaje mi się, że z przebiegu meczu wynik remisowy jest jak najbardziej sprawiedliwy.